A ile wtedy było? Ile to?
Już wiesz, o co, czemu się tak darłem.
A ja my gram z jakimś randomem?
No.
No, randoma nam dobrała.
Tak. Już wyłączam live'a, bo wiem, że
O, życiorys. Cześć, Hyszka.
gituwa jedna osoba na streamie.
<laughs> Siem. Hyszka!
Dobra, dawajcie go. Y... No, dawajcie na...
Siorbany?
Nie no.
Nie, dawajcie na do samolotu.
Jakiś samolot by szło polecieć.
Mm. Dawaj to.
Gdzie? No dobra, to tam.
Tu gdzie zaznaczyłem.
No nie, to ja tam już nie dolecę.
Tam będą... Nie, szyszka wyszła.
Nie, nie ma. No, czemu Hyszka wyszła?
A ja zaraz do was dolecę, okej?
Dobra, ja lecę. Dobra, jestem na ten domek. Ja polecę
A, dobra, już wiem.
Ja lecę.
Dobra, już wiem, czemu Hyszka wyszła.
Banel i dawaj od razu.
Bo ona tego, ona...
Dlaczego?
Ona się nie lubi grać z nowymi osobami, o.
O.
Banel, jak coś, to mam dla ciebie bronię. Tam na pokoju.
No spoko, lecę.
Jest, mam bronię. Ja mam bronię.
Dawaj pompę czy snajperkę?
Pompę oczywiście.
To, do, ja coś mam dla ciebie. Ale kewek mój.
Niebieska pompa!
Lecim.
Ale to rzuć mi też ammo jak coś.
Dobra, sorki. Masz tu całą amunicję tutaj w tym domku weź te. I dawaj od razu go y, samochodem i dawaj od razu go ten y, samolot. Ja to rozwalę rzut.
O, tu jest y, tego, tu jest ten, o, taki.
Siema, ja tu lecę.
O, identyczna pompa.
Już mam pompę, już.
Ej, rozwal mi tego!
Hehe, boy.
Rozwal mi te, te.
Dobra. Siema. Da, ja, ja chcę tego zrzucić.
Pam, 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 pam. Daj, daj!
Co się stało?
No boty mnie tak zasprejowały.
Dobra, jest lata, to wezmę M K.
Ej, help! Help, lemur! Kolejne ziomeczki lecą. Niech jeden leczy, jeden niech leczy.
Dzięki, kulka.
Nie mogę! Ja tak za bardzo...
Lesie. Uważajcie. Boty, boty chrońcie. Go, go, tu, tu, tu. Mam taką ósemkę.
To ja mogę przygarnąć.
I go tu. Ej, a gdzie jest ten y, samolot?
No samolot
Cały samolot.
Zniszczyłem.
zniszczyli. Dobra, co to jest za mityk?
Zielony.
E, Gród, tego wiesz, zmienię.
A, dobra. No to kulka.
Daj banana zło.
Leczonko.
Banan. Co? Ej! Czemu jestem tu? Widzę.
Ej, teleportowało cię. Magic.
Nie?
Nie, nie. Ja byłem tu koło was.
Co? Dobra, lecim. Bananek.
Dobra, dawaj.
Czekajcie, ja się, ja się rozglądam. Tu są ziomki!
Ktoś po...
Lecę, lecę. Mam tę pułapkę, więc spróbuję ich wytrapować. Dawaj, dawajcie na nich.
Hehe, boy.
Włóczę.
Hehe, boy.
Nic nie dostał, wysiadamy, dawajcie.
Jeden, jeden leży.
Widzę, widzę, widzę.
Banan dobija się. Plecy masz, banan, banan, plecy.
Leży!
Jedzie tu samochód!
Go.
Ale czemu mi zabraliście itemy?
Dostałem od kogoś.
No, bo mamy tutaj kolej...
Ej, pomoc. No. Dziękuję wam za pomoc. Dzięki za pomoc.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
To jest to. Chodź, dzięki.
Ej, banan, podejdź.
Gdzie na?
Podejdź, dobra.
Ja wyleczę się grutem jakby co.
Jest, leży!
Dobra, banan, ja chyba powiem.
Leży, brawo. Ja się wyleczę, ja się wyleczę.
Banan, mam dla ciebie poteczkę.
Tym się można leczyć u mnie.
A, dobra. Macie tam jeden, chcecie dwie nawet. Ała, znowu mnie tu tepło, co jest?
Gdzie się tepło?